Pozwolę się jeszcze włączyć z komentarzem, nie wiem, czy Państwo to widzą, ale jakaś mała awantura między sektorem zajmowanym przez kibiców Polonii a G K P. Zwijają flagi kibice z Targówka, no proszę. Wychodzą ze stadionu, nie, ciężko mi coś powiedzieć, bo jestem po drugiej stronie boiska, ale wygląda to tak, jakby kibice G K P po prostu sobie uciekali w tym momencie z trybun. Flag już nie ma. Kibice G K P schodzą na, na drugą stronę trybuny, tak jakby. No, być może będą próbowali się przedrzeć do sektora gości. No, w każdym razie miłego oglądania. Pewnie to Państwo właśnie widzą na, na swoich monitorach.